Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem a to jest Harry Potter, już czwarta część, czwarty odcinek. Jest z nami profesor Lupin i tutaj musimy się nauczyć zaklęcia, jak to ma, Expectum Patronum. Dobra, to zaczynamy.
Expecto Patronum!
Oświata musi być dokładnie przy różdżce, gdy rzucasz zaklęcie.
Okej.
Expecto Patronum!
Znakomity czar, Harry. Jeszcze dwa takie, a będziesz mógł przejść dalej.
Okay.
Expecto Patronum!
Właśnie tak, Harry. Jeszcze tylko raz.
Expecto Patronum!
Fantastycznie. Trzy idealne zaklęcia, Harry. Jesteś gotów na następną część lekcji.
Okej.
Przeszukaj pobliskie komnaty i bądź gotów na rzucenie czaru w bogina.
Alohomora! Alohomora! Depulso! Depulso!
Ja się boję, że coś mi tu wyskoczy. Tak szczerze.
Depulso! Alohomora! Alohomora! Depulso!
Paszteciki, paszteciki. Wszystko? Wszystko. Idziemy tutaj.
Depulso!
Okej, pamiętam, że tutaj zawsze się bałem, lol. Zawsze się bałem tych dementorów. Bo wiecie, ja w to grałem parę lat temu, nie?
O, to dementor!
Nie, Harry, skup się. To bogin przybrał kształt dementora, żeby cię nastraszyć.
Okej.
Expecto Patronum! Expecto Patronum!
Jeśli jest więcej niż jeden dementor albo bogin, ich obecność zapewne uniemożliwi ci ruch.
Ale to daje po uszach.
Rzuć zaklęcie Patronusa w bogina, żeby go unieszkodliwić. Chwilowo. Zaczaruj każdego bogina w okolicy. Musisz pokonać wszystkich, nim zaklęcie przestanie działać.
Expecto Patronum! Expecto Patronum!
Ty więcej opanowało przeklęcie.
O!
Moje uszy.
Jest tu także karta kolekcjonerska.
Kurwa, moje uszy. Idioci.
Co? O nie! Expecto Patronum! Expecto Patronum!
Doskonale, naprawdę wyśmienicie. Wybacz mi pułapkę i to wszystko.
Au. Kurwa.
Musiałem sprawdzić, jak się zachowasz, gdy dementorzy cię zaskoczą. Poradziłeś sobie bezbłędnie.
Ale moje uszy, nobie.
Dziękuję, profesorze Lupin.
Kurwa, zabiję cię za to. Uszy mnie teraz, kurwa, bolą. Jaki cwel. Musiał.
Po lekcji walki z dementorami Harry zapytał profesora Lupina, czy to prawda, że Sirius Black i ojciec Harry'ego byli przyjaciółmi. Profesor Lupin wydawał się zakłopotany tym pytaniem. Powiedział tylko, że dawno temu znał Syriusza, a przynajmniej tak mu się wydawało.
Aaaa! Parszywek zniknął i wiecie, co znalazłem na podłodze? Kocia sierść! Żółta kocia sierść!
Sugerujesz, że Krzywołap...
Tak.
Właśnie usłyszałem, że mają uśmiercić Hardodzioba za to, że zaatakował Malfoja.
Nie mogą tego zrobić!
To wszystko wina Malfoja! To jego powinno się ukarać!
Coś musi się dać zrobić. Może apelacja?
Apelacja! To jest myśl. Jestem pewna, że czytałam o podobnej sprawie hipogryfa. Poszukamy w bibliotece.
Pójdę z wami, ale jestem wściekły na twojego potwornego kota!
I dobrze.
Ciekawe, gdzie jest pani Prince.
Może Krzywołap ją też dorwał?
Na pewno pozwoli nam przeszukać księgi pod kątem hipogryfów.
<laughs>
To ważna sprawa.
Są przechowywane tam w dziale prawnym, ale jest zamknięty.
To co z tego?
Musi być jakaś inna droga.
W porządku, ale spróbujmy nie wpaść w tarapaty.
Kłopoty? Kto mówi, że wpadniemy w kłopoty?
Tak.
Depulso! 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 Depulso!
Depulso.
Depulso! Depulso!
Więcej książek nie było?
Depulso!
Depulso. Depulso!
The fuck? Co wy robicie, idioci?
Alohomor!
Depulso.
Depulso! Alohomor! Depulso! Alohomor! Depulso!
Okej. Co wy robicie z tymi różdżkami? Ja pierdzielę.
Depulso!
Pojebani jesteście, czy co?
Serio, wy pojebani jesteście.
Depulso!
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 Depulso! Depulso! Depulso! Depulso!
Depulso!
Auć!
Już, koniec.
Sprawdź, czy można się jakoś dostać do sekcji prawnej, Ron.
Dobra!
No zaraz, człowieku, daj żyć.
Alohomora! Alohomora!
Okej. Nic tu nie ma, nic tu nie ma, spoko.
Carpe retractum! A! Carpe retractum! O! Carpe retractum!
Okej. Bijecie to?
Tu są schody.
Spoko. To wbijać, wbijać maluchy.
Alohomora!
Ty, Harry, co tam będziesz stał? Super karta mam następną.
Alohomora! Wezmę to stąd, Ron. Ty i Harry zostańcie na czatach.
No dobra, spoko.
Krzykniemy, jak pani Pince się pojawi.
Okej, niech to się zapisze. Pikniemy tego...
Alohomora! Lumos!
No ja pierdzielę, tylko nie oni. Nie wiem, co oni do mnie mają, ale dobra, załatwimy ich. Dobra, nam się to otworzyło.
Alohomora!
Nic nie mogę kliknąć, okej. Bierzemy smoczka.
Draconiforce.
No leć, rzecz. Kurwa. Hehehehe.
O!
Tam jest książka.
A! A!
I tak jesteś chujowa.
Tu jest ta księga! Świetnie, a teraz do Hagrida.
Mówię, tak jesteś chujowa.
No wczytuj się szybciej, kurwa.
Znalazłaś coś, co mogłoby pomóc w obronie Hardodzioba?
Tak, zostawiłam książkę w chatce Hagrida.
Aha.
Chwileczkę. Jak to zrobiłaś? Dopiero co poszłaś.
Poszłam na skróty. Szybciej, nie możemy się spóźnić na zajęcia z uroków. To niedaleko.
No.
Zabierzcie ode mnie to paskudztwa!
Uciekaj!
Aha.
Kompletnie oszalała!
A fuk?
O nie!
Może się tym zajmiemy.
Nie mamy teraz zajęć z uroków?
Tak. Myślę jednak, że mamy czas, by dać tej rzeczy nauczkę. Gdziekolwiek jest. Decyduj, Harry!
Dobra, idziemy.
Mam nadzieję, że pomożecie. Potworna księga potworów wymknęła się spod kontroli.
Okej.
Za pokonanie wszystkich kartek otrzymacie kartę kolekcjonerską. Można zdobyć aż 5 kart.
A, to spoko.
Nie ma sprawy, zajmiemy się tym.
Powodzenia! Zostałabym i pomogła, ale jestem spóźniona. <laughs> Bardzo spóźniona.
Dobra, spierdalaj.
Depulso!
Depulso!
Sempra! Rictus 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 Sempra!
Czemu to musi być takie głośne? Kurwa!
Sempra! Dobra robota. Prefekt powiedziała, że możemy zdobyć wszystkie 5 kart, jeśli pokonamy księgę. Depulso!
Depulso!
Masakra. Czemu to tak daje po uszach? Ja pierdzielę.
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Chciałbym się chwalić, ale wypadliśmy nieźle.
Jebane. Takie głośne masakrycznie jest.
Depulso!
Depulso!
Rictus Sempra!
No to chciał mnie zaatakować, to jest nie fair.
Spisaliście się znakomicie! Ron, coraz lepiej rzucasz zaklęcia.
No tak jesteś chujem. No dawaj, dawać.
Depulso!
Jeszcze chyba dwie.
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Jeśli pokonamy tego potwora, to zgarniemy ostatnią kartę z zestawu.
Okej. Tylko oni się bronić nie umieją, kurwa. Przecież oni giną.
Rictusempra. Rictusempra.
Okej, jest ładnie. Tylko dlaczego ty puszek dawało, ja pierdzielę.
I już po potwornej księdze potworów.
To trochę smutne. Chyba powinniśmy byli spróbować ją poskromić.
Uczciwie, Hermiono.
Pierdolę, ja jestem Harrym Potterem, jestem czarodziejem.
Cóż, lepiej chodźmy na zaklęcia i uroki.
Witam, ziomuś.
Idziecie na lekcję zaklęć i uroków, prawda? Jest tam No jasne, ale ze mnie głuptas.
Alohomora.
Zobaczymy się w klasie.
Ja...
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem, musimy kupić hasło u Freda i George'a.
To co?
Depulso!
Depulso!
No tak, fasolki znikąd. Tak.
Lumos! Depulso!
Poszperamy sobie to trochę.
Spongifus. Alohomora.
Okej. Szperamy, poszperamy i będzie dobrze.
Alohomora. Depulso!
Okej.
Depulso!
Czy sobie zapiszemy tutaj? O, ładnie.
Depulso! Depulso!
Tak, dawać fasolki. Dzięki.
Depulso! Depulso!
Okej.
Alohomora. Depulso!
Dawać czaszkę, dawać czaszkę, dawać fasolki, dawać, dawać.
To jest gites.
Alohomora.
Wow.
Alohomora.
Okej.
Alohomora.
Wow.
Depulso. Depulso.
Ale nie straszcie mnie tak, co?
Depulso.
It's fun. Straszą mnie, kuźwa.
Alohomora.
Ale kartę też nie dadzą, nie? Tylko kuźwa straszyć potrafią. Dobra. Poszlibyśmy jeszcze gdzieś.
Na twoim miejscu trzymałbym się z dala od potwornej księgi potworów przy bibliotece.
Okej.
Zostaw prawdziwą magię dla Slytherinu.
Serowy urok.
Dobra, spierdalaj. I siódme piętro.
Gwiazdeczka.
Okej, idziemy tutaj.
Hej, Harry! Chodź tu!
Co?
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
No spoko.
Umowa stoi.
Na zdrowie, Harry, do zobaczenia!
<laughs> Na zdrowie. Seriously? Co tutaj mamy?
Alohomora. Depulso. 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 Depulso.
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem, musimy kupić hasło u Freda i George'a.
Depulso. Depulso.
Okej.
Spongifus.
Trzyma.
Alohomora.
Okej, dzięki. Co ty jeszcze masz?
Hej, Potter! Chcesz może kupić kartę kolekcjonerską?
No jasne.
Jasne, kupuję to.
Obaj zrobiliśmy dobry interes.
No. Okej, dałaś wszystko, co masz.
Mam do sprzedania karty kolekcjonerskie, jeśli was to interesuje.
Umowa stoi.
Na zdrowie, Harry, do zobaczenia!
Na zdrowie, serio.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
No przecież chyba tu po to jestem, no.
Brzmi nieźle, kupuję.
Obaj zrobiliśmy dobry interes.
Dajesz wszystko, co masz, kuźwa.
Zbierasz karty? Mam bardzo rzadki egzemplarz.
Brzmi nieźle, kupuję.
To świetny interes, Harry.
Dobra, dawaj, no. Dobra, kici w oko.
Fortuna Major. Depulso. Alohomora. Alohomora.
Okay.
Spongifus. Aloha.
No same fasolki, no kuźwa. Ile można fasolek?
Cześć Fred, cześć George.
No siema. Co wy tu macie?
Cudo. Nieprawdaż, Harry?
No nie.
Nie, dzięki.
Ja chcę hasła.
A tak, to hasło prowadzi do niezmiernie ciekawego tajemnego miejsca. Ani mrumru.
Dobra, biorę to.
Okej.
Nie powinniśmy właściwie tego sprzedawać. Prowadzi do bardzo tajemnego miejsca.
Jasne, kupuję to.
To hasło nigdy nie zostało sprawdzone. Wyglądasz jednak na człowieka, który nie boi się ryzykować, Harry.
Świetnie, umowa stoi.
No właśnie, pierdzielić mi. Tej karty jeszcze nie mogę kupić.
O nie, to jest wyjątkowa, super, super specjalna karta kolekcjonerska. Damy ci ją za darmo, jeśli znajdziesz pozostałe karty z zestawu.
To bardzo cenna karta kolekcjonerska.
Brzmi nieźle, kupuję.
No właśnie. Jeszcze co wy macie jeszcze? Jeszcze ostatnią kartę macie, tak?
To bardzo cenna karta kolekcjonerska.
Okej.
Jasne, kupuję to.
To była wasza ostatnia karta, mogę już to dostać?
O nie, to jest wyjątkowa, super, super specjalna karta kolekcjonerska. Damy ci ją za darmo, jeśli znajdziesz pozostałe karty z zestawu.
Są tak popularne, że nie nadążamy sprowadzać do sklepu.
W porządku.
Pieguski.
To się bardzo dobrze sprzedaje. Lepiej kup, zanim nam zabraknie.
W porządku.
Pieguski.
Popatrz, Fred. Mówiłem ci, że Harry ma wyśmienity gust.
<clears throat> Dawać bieguska.
Dobra, biorę to.
Dobra, ile jeszcze? Ja chcę hasło.
Przykro mi, Harry, masz za mało kociołkowych piegusków. Przykro mi, Harry, masz za mało kociołkowych piegusków. Przykro mi, Harry, masz za mało kociołkowych piegusków.
15 potrzebuję, okej.
Kurczę, George, czy to naprawdę miało być tak tanie?
Tak.
Jasne, kupuję to.
A.
To się bardzo dobrze sprzedaje. Lepiej kup, zanim nam zabraknie.
Chcę hasło.
Dobra, biorę to.
Jeszcze 5.
Znakomity wybór. Zwróć uwagę na wysoką jakość.
Nie umiecie sprzedawać.
Dobra, biorę to.
Znakomity wybór. Zwróć uwagę na wysoką jakość.
No ile można, no. Dlaczego nie można wybrać, ile się chce, no kuźwa.
W porządku.
A, to jest prawdziwe cacko.
No bardzo, cacka, jakich mało, kuźwa.
Brzmi nieźle, kupuję.
To się bardzo dobrze sprzedaje. Lepiej kup, zanim nam zabraknie.
Ta, bardzo, bardzo się sprzedaje, no.
Świetnie, umowa stoi.
Kurczę, George, czy to naprawdę miało być tak tanie?
Tak, to miało być tak tanie. Dawaj.
Umowa stoi.
Idę po hasło.
Właśnie dostałem to hasło. Nie za bardzo wiem, co jest za tym portretem.
I dobrze.
Dobra, biorę to.
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków.
Okej, ciekawe jakie tam hasła mamy, ale dobra. Dobra, lezimy. Dobra, jest tu kto?
Alohomora.
Mogę coś tu zrobić, czy nie? Nic nie mogę zrobić. Okej, dobra, to idziemy. Tego nic, tego nic.
Fortuna Major.
Nie mamy tamtego hasła, okej.
Zbierasz karty? Mam bardzo rzadki egzemplarz.
Dajesz kartę.
W porządku.
Proszę bardzo, Harry. Zbierasz karty? Mam bardzo rzadki egzemplarz.
No dobra, nie gadaj tyle, tylko mi dawaj, no.
Dobra, biorę to.
Proszę bardzo, Harry.
Ile już mam kart? Ile mamy kart? Ile mamy kart? Dużo mamy. Tu mamy full, tu mamy full, tu mamy full, tu mamy full. Ciekawe. Okej. Dawaj mi.
Hej, wy tam! Chcecie kupić karty kolekcjonerskie?
No tak, chcę kupić karty kolekcjonerskie i co?
Świetnie, umowa stoi.
Na zdrowie, Harry, do zobaczenia!
Czego na zdrowie?
Wielka szkoda, chyba cię na to nie stać.
Aż 80. Dobra, kij z tym. Idziemy piętro niżej. Szóste piętro. Nie mamy do tego hasła?
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem, musimy kupić hasło u Freda i George'a.
Depulso.
No spoko. <clears throat> Piąte piętro, mamy tu hasło, czy nie mamy hasła? Chyba mamy.
Alohomora, Alohomora.
Rzeczy mnie nie dają, kurde, co chwila do mnie ktoś dzwoni, no ej.
Depulso.
Się normalnie zabije.
Depulso.
Depulso, depulso.
Depulso. Alohomora.
Alohomora. O, szteciki dyniowe. Wchodzimy tutaj.
Alohomora.
Au, dawać kartę, dawać. 40 kart na 80.
Depulso, depulso.
Depulso, depulso. Uuu, ile pasztecików. Aaaa! Będzie na kartę, będzie na kartę.
Depulso.
No ja,
Ech.
Tyle? Tyle. Okej, coś jeszcze? Nic. Okej. Pójdziemy pod ten... Pod klasę.
Ugh.
Aha.
Alohomora.
Dobra, idziemy stąd. I idziemy na siódme piętro.
Mantykora.
Siódme piętro jest tutaj.
Gwiazdeczka.
Gwiazdeczka. Jakie siódme piętro? Ja... Czekajcie, do tego.
Harry, podejdź tu!
Mogę kupić tylko to za 80, tak?
Wciąż za mało, prawda?
Tak. Wciąż za mało, a mam ile? I 62. To lipa. Dobra. Musimy skoczyć na drugie piętro. Łe, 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 łe. Ty rozwolnienie masz, czy co? Łe. Okej, drugie piętro. Dobra, napiszemy sobie. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku pójdziemy tam do klasy. Okej. Więc jeżeli wam się spodobało, łapkujcie do góry, zostawcie komentarz, bo to naprawdę motywuje. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!